No, a czekaj, ekran podnieś.
Dobra, jest git, złapało ten. No git, pisz. Dawaj.
Mm.
Jestem Bartek. Chłopie.
No Bartek, szybko. Ty pierwsza, bo podszywasz, to chcę dowodzik.
Nie, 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 weź jakieś zdjęcie z tego. <laughs>
Nie, chodź zapozuj.
Nie, ty tak, ty masz taką urodę damską, weź tak zapozuj, żeby nie było widać za dużo.
I taki filtr sobie dodaj.
Taki fryz, że ci mordę zasłania, dawaj.
Taki filtr, chłopie, taki, ten, ten, ten biały taki.
No dawaj. No.
Czekaj. O! No jest!
Ale brzydkie to było w ogóle, jakbyś był taki.
No jakbyś, jak nie.
Nie, daj ten z białym takim, tym, co ci białą maseczkę masz taką. To będzie, to będzie dobre.
A! Dobra, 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 dobra.
I tak zarzuć te włosy na mordę.
Co, zarzuć po prostu. Tak robi.
Zarzuć włosy na mordę.
Czekaj, przesuń, przesuń to.
Dawaj, wysyłaj mu to. Zobaczymy, co zrobi.
Jesteś chłopak.
Nie, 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 niech on ci coś wyśle najpierw może. Weź to zachowaj.
Ładuję się chwilkę. No zaraz mnie usunie.
Tu weź to, no to trzymaj to.
A czemu cię usunie? Czemu cię usunie? On nie, on nie ogarnie, serio. On powie, że jesteś ładny.
Nie, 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 nie.
Że mnie nie usunął, bo ja chcę mu to... Dobra, wyślę, wyślę mu to chyba.
Poczekaj jeszcze chwilę.
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
dziesięć sekund, dziesięć.
Może nie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 może coś wyślę. No piszę, piszę, dawaj, poczekaj.
Patrz. On nie otworzy snapa. Mówię.
Poczekaj. No trzymaj.
dziesięć procent mam. Następny z telefonu Dawida.
Ja nie mam opinii, nie, nie.
Ty jesteś dziewczyną czy facetem? Mam dziewczynę ręka. Dobra. O kurna, powiedział, że jestem dziewczyną. <laughs> Ale i tak fajne.
Ale i...
<laughs> Jaki debil. Dawaj, pisz teraz, ty, ty, weź mu napisz, że teraz ty.
Jak to na śladem Bambika? No. Pozdrawiam śladem Bambika.
<laughs> Mikołaj ma nawet ładną buźkę według jakiegoś chłopa.
Ale ja, ale... No,
Ty, może która jest niby mu nagrała jakąś głosówkę w stylu hej.
ja nie chciałem teraz buźki wysłać właśnie.
Weź mi jakąś głosówkę nagra, jak nie chcę, ale poczekaj. A...
Napisz, że może co innego wysłać.
Tak, co innego możesz wysłać, Mikołaj, lepsze.
No pewnie, połóż.
I takie trzy kropki daj do tego innego.
Ej, ładniejsze mam zdjęcia na snapie niż na O, odbierz. Chcę zobaczyć, jak
Ej, on, on serio pomyślał, że jestem kobietą, kurna?
No mówiłem ci, że masz damską urodę.
No bo tak wyglądam jak zdjęcie.
Taką nie damską, tylko taką delikatną. O.
Damską.
Mm, ok. Ale z glosem.
Ja ile mam?
Ej, jakbyśmy to wrzucali na Śladem Bambika, to trzeba zacenzurować jego nazwę?
Nie, no Bartek. To Bartków na snapie jest chłopie tyle, że...
Pokaż głos.
Chłopie, ciekawe, czy to jest jakiś pedofil. No pewnie tak.
A to nie tego się
No nie, no przecież może nie. No nawet jak słychać, to co? Łapiemy pedofila.
No dobra.
Nie, nie martw się, nie martw się, no dobra, nie martw się.
Ale pokaż.
Ty, może chowanie normalnie głosówkę.
Chcę zrobić, co tylko zechcesz, ale się wstydzę.
Nie wstydź się, słodziaku, nie wstydź się, słodziaku. I takie, wiesz, emotki jakieś, takie, takie jakieś emotki, jakieś emotki, jakieś emotki jeszcze do tego dupnij.
Chcę zrobić co tylko zechcesz.
Mam takie jeszcze. W kościele jakimś takiego.
Weź to, bo się zaraz ekran, czy nie?
Nie, nie, po prostu się... Kurwa, zapisałem to.
Dobra, dobra, git, nie no, widać, widać.
Zapisałem to. Ej, co zrobiłem?
Napiszę misklik. Co jest?
No nie zapisuj na... No szybko, kurna, nie mam.
No i gdzieś to czytałam.
Potem, potem jak będziemy kończyć, to weź mu taką, takiego, jakiś, weź jakieś zdjęcie pobierz.
Takich trzech nas, trzech nas.
Nie, jakieś takie zdjęcie gościa z aparatem. Kasiu cztery K. Będzie z Olek taki na przykład.
Karol!
Karol albo Olek, oni razem tak
Albo potaczek, teraz tak to usuwam wszystko. A tak może być, zrobiłem jak ty. Ok.
No zostaw. Co ty mi to piszesz?
Taki Filip, kurna.
A mojego ojciec.
Filip znowu. No błagam, błagam, ej, jest, jest, jest.
Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kto? O kurna, to tam.
Co jest? No coś.
Ja! I teraz?
Pokaż go. Wysłał głosówkę? Nie, nie, weź wysłał głosówkę, żeby jeszcze wysłał. Weź Anię, może proszę, że zagrała mu coś stylu, hej.
Ej, Ania, Ania, Ania.
Ania, Ania, nagrasz głosówkę?
Nagraj głosówkę dla takiego pedofila. Napiszemy z pedofilem, z pe... No nie, napiszemy tylko takie hej, nagraj mi też głosówkę jakąś.
Powiedz hej.
Takim sexy głosem. No proszę, szybko, szybko, będzie wystarczy.
Dawaj, szybko.
Tak, tak, ty jesteś genialna. Ty jesteś genialna.
Hejka, hejka, nagraj mi też głos.
Co jest?
Hejka, nagraj
Ej, ej, czemu mi się tak dupcy to? Ale innych tutaj, słuchajcie, jest trochę przypał.
Dobra, cicho.
Co jest? Bo jedziesz, jesteś ponadona.
Nie, nie, nie szaj, nie szaj. Chłopiec jest debil. Jakiś chłop z sześć obcy.
No, czego wypaliśmy, powiedzieliśmy, że jesteśmy kobietą, mamy trzynaście lat, on siedemnaście.
Zaraz ci pokażę filmik.
I napisał, że chce się pobawić na snapie.
Nie ma osiemnaście, wysłał zdjęcie. O, jest, jest! Cisza, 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 cisza.
No dobra, masz, wygrałaś.
O, ja pierniczę, <laughs> jaki to jest pedofil.
Jak to z policjantów i policjantki, kurde.
Po pierwsze, trzymaj przewód elektryczny z dala od gorących przedmiotów i powierzchni. Po wtóre, nie używaj odkurzacza jako zabawki. Zachowaj szczególne środki ostrożności, gdy używany jest przez dzieci.
Weź mu dawaj to zdjęcie.
No dobra, masz, wygrałaś.
I teraz zdjęcie nas.
Nie, przestań. Nie, przestań. Może on dalej będzie myślał, że jesteś babą, jak mu takie coś wyślesz.
Serio, jakby tak coś... Nie, dobra, przestań.
Weź mu napisz, jak przyjdziesz do domu, to mu wyślesz coś więcej, ale on też się musi starać, chłopie. Nie, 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 weź to z tym maseczką i znowu.
Mm-mm.
Albo weź mu wyślij coś swojego czy cztery K i, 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 i kurwa. Nie wiem, gaming, czy coś takiego. Jaki chłop. Do Bartek. Nie no co do...
No, Bartuś, Bartuś.
Bartuś.
<laughs> O, czytał, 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 kurna, teraz nas wyzywa, rozumiesz to?
Co to jest? Ale co to jest?
Teraz nas wyzywa.
No zdjęcie takie mnie, takie gacie cztery K pedofilu, szukaj się na psach.
Ja pierniczę, co debil.
Dobra, masz damski głos.
Dobra, masz damski głos, więc fajnie, hech, ufam ci, a ty mi już też, hech? Hech? Hech!
Co mu wysłałeś?
Nikt nie odpisał.
No takie zdjęcie.
I coś jeszcze mu tam napisałeś?
No tak, że pedofilu, szukaj się na psach. I teraz powinno być, wejdź na YouTube'a i wpisz E C P U.
E C P U, weź to głośno powiedz, dziś stoją tu. Za każdym rogiem, nie musisz się bać, bo rozprawią się z wrogiem. Pedofilu baczność, my wiemy o tobie. E C P U, weź to głośno powiedz.